Otworzyliśmy dzisiaj w Państwowej Galerii Sztuki wystawę Trójka w obrazach wielkich mistrzów. szesnaście kopii wielkich dzieł sztuki. Wszystko odegrali dziennikarze Trójki. Nie wyobrażałam sobie, żeby ta wystawa nie trafiła do Sopotu. Pokazywaliśmy ją w sześciu dużych miastach, ale Sopot to nasza morska stolica i jesteśmy z Sopotem bardzo związani. Kochamy Sopot i mamy wielką nadzieję, że Sopot nam te uczucia odwzajemnia.
To trwało naprawdę niezwykle krótko, bo ja się bałem tego, że taki obraz, że, że takie, taka kreacja to będzie dwa dni roboty, a to piętnaście minut i było po wszystkim. Ja myślę, że każdy jest fajny. No, jak się ogląda swoich kolegów, którzy na co dzień chodzą w dżinsach, a tutaj od święta występują w takich strojach, no to właściwie każde zdjęcie jest jakąś przygodą.
Teraz jesteśmy na plaży. Za chwilę otworzymy kulturalną plażę Trójki. To będzie już drugi rok z rzędu i tym razem wstęgę będzie przecinała Kasia Figura, która jest znaną powszechnie wspaniałą artystką, która ważną rolę odegrała w spektaklu Trójka do potęgi. I to jest dla nas ważne.
To jest bardzo dobry pomysł, żeby latem na plaży w Sopocie działy się różne ważne i fajne rzeczy, żeby nie tylko można było się poopalać, ale posłuchać dobrej muzyki albo spotkać z pisarzami, tak jak w czasie literackiego Sopotu. No i temu właśnie służy ta, ta plaża.